Cześć, jeżeli zastanawiasz się, czy do Samsunga Galaxy Z Flip 6 możemy użyć kartę pamięci microSD, to odpowiedź brzmi niestety nie. Mam tutaj igłę i oczywiście otworzę tackę karty SIM, aby zaprezentować, jak ta tacka wygląda. Wkładamy do dziurki igłę. Proszę bardzo. Następnie lekko dociskamy, tak aby ta tacka lekko wyszła i wyciągamy całą tackę. Niestety wypadła mi karta, ale nie szkodzi. I tak jak widać, ta tacka jest niewielkich rozmiarów. Musimy niestety zadowolić się pamięcią w telefonie. I jeżeli włożymy kartę SIM, no to niestety nie ma już miejsca na kartę pamięci microSD. Nawet jakbyśmy chcieli zrezygnować z karty SIM, to mimo wszystko jest to niemożliwe. Także nie ma miejsca na kartę microSD, nie możemy skorzystać z dodatkowej karty pamięci. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.